Cześć, nazywam się Miłosz Staworzyński, jesteśmy u mnie w mieszkaniu, które znajduje się nad CrossFitem. Na dole robią trening, a ja tutaj sobie pogadam, opowiem Wam coś, co nieco o sobie, jak to bywa ostatnimi czasy. No, zaczęło się od tego, że rodzice mnie zapisali do szkółki pływackiej. No i tak to się zaczęło. 6 lat miałem, jak zacząłem pływać. No i tak się toczyło potem, no nie? Jakoś do 18 roku życia pływałem. Można powiedzieć, że zawodowo, bo tam się startowało w różnych zawodach w Polsce i w Europie. No i tak jakoś to zostało, no. Od małego, jeszcze do 15 lat grałem w piłkę, grałem w piłkę, jednocześnie pływałem. Potem musiałem wybrać jeden sport, wybrałem pływanie. Trochę żałuję z jednej strony, jeśli chodzi o kasę, bo może teraz był dobrym piłkarzem, kto wie. Ale z drugiej strony nie żałuję, bo pływanie dużo mnie nauczyło. Później, jak skończyłem pływać w wieku 18 lat, od razu przeszedłem na brazylijskie jiu-jitsu. 7 lat brazylijskie jiu-jitsu do 25 roku życia. No i potem właśnie był CrossFit. Od razu po jiu-jitsu zaczęło się tak, że uszkodziłem sobie na zawodach, byłem w Kanadzie na brazylijskim jiu-jitsu, uszkodziłem sobie kolano w walce, to znaczy naciągnąłem więzadło przyśrodkowe w kolanie i uszkodziłem łąkotkę. No i tak się zaczęła moja przygoda, bo tam potem chłopaki z jiu-jitsu mówili, idź sobie na CrossFit, w Kanadzie mówili, nie? Idź sobie na CrossFit, wzmocnij to kolano i wrócisz silniejszy jeszcze do nas na jiu-jitsu. No i mówię, co to jest ten CrossFit? Poszedłem na ten CrossFit, nie wiedziałem, co to jest. Tak naprawdę miesiąc później już wracałem do Polski i były te zawody, co Paweł Kozak też w nich brał udział właśnie. Paweł Czaplicki był ten trzeci ode mnie, mój znajomy też właśnie z Raciborza brał udział. To były zawody w Krakowie, pierwsze na rynku, takie międzynarodowe, tam Słowacja chyba i Czechy były. No i wrócił z tych zawodów ten mój znajomy i mówi, stary, takie zawody, takie wiesz, CrossFit. Mówię, tak, słyszałem właśnie o tym CrossFicie, co to jest? Mówi, dawaj, trenujemy, pokażę Ci, jak to wygląda. No i tak się zaczęło, no i zaczęło się właśnie trenowanie. Przez pół roku, jak skończyłem szkołę magistra fizjoterapii, pierwsze 3 lata W liceum <laughs> pierwsze 3 lata na licencjacie na medycznej szkole w Opolu, później 2 lata we Wrocławiu. Zaraz w ten sam dzień, jak skończyłem szkołę, poleciałem do Stanów pół roku, potem w Kanadzie. Jak wróciłem z Kanady, właśnie zacząłem trenować CrossFit. W tym samym czasie, jakby zacząłem trenować CrossFit, dostałem pracę jako fizjoterapeuta w kadrze narodowej triatlonistów, juniorów, kadrze juniorów. No i tak to tam zaczęło się robić. Wprowadzałem jakby, dużo czytałem na temat sportów wytrzymałościowych, nie? Przede wszystkim. Przede wszystkim sporty wytrzymałościowe to mnie najbardziej wtedy interesowało. I jakby chciałem wprowadzać CrossFit w sporty wytrzymałościowe i faktycznie próbowałem to na juniorach, na kadrze juniorów i faktycznie to się sprawdzało, bo za mojej kadencji to trwało rok, czyli przez cały rok jakby trenowania z nimi ja byłem jakby odpowiedzialny za przygotowanie, za regenerację i rozciąganie mobility. Wtedy jeszcze to nie nazywało się mobility, tylko takie właśnie wałkowania, jakieś takie rozciągania z gumą, które teraz są na porządku dziennym, ja tam wprowadzałem. I faktycznie dużo dodało, jakby te elementy crossfitu bardzo dużo im pomogły, bo tam chyba 6 zawodników się dostało na Mistrzostwa Europy. Już też dokładnie nie pamiętam, jak to było, ale no dużo lepsze osiągi mieli, jak zanim ja tam zacząłem pracować. No, później było tak, że po prostu no, nie płacili tak jak powinni, albo w ogóle nie płacili, więc się zastanawiałem nad tym, jak tu zrobić coś, co będę lubiał, gdzie będę mógł pracować i coś, co będę lubiał. No i tak właśnie jeszcze wtedy tych crossfitów nie było wcale dużo. Startowałem w jakichś zawodach podwórkowych, to na Śląsku, gdzieś tam się wygrywało, tam raz na podium, raz się wygrywało, raz poza podium, no wiadomo, jakieś doświadczenia się zbierało, ale jakby cały czas w głowie miałem, że faktycznie ten crossfit może się rozwijać i warto może by było o tym pomyśleć. No i tak zrobiłem. Któregoś dnia po prostu wkurzyłem się i postanowiłem, mówię, dobra, otwieram crossfit, będzie jak będzie. Myślę, że jakby to, że jestem fizjoterapeutą, dużo mi pomoże, bo wiedza fizjoterapeutyczna bardzo, bardzo pomaga tutaj w crossficie. No i tak się zaczęło. No, to tworzyłem crossfit. Teraz z perspektywy czasu, jak patrzę na to, to byłem strasznym laikiem, jeśli chodzi, jak otworzyłem crossfit. To bardzo mało wiedziałem o crossficie. Teraz już jest ponad 2 lata i ciągle się człowiek uczy. Kurde, tyle wiedzy przez doświadczenia można czerpać. No i tak to się zaczęło. No, wkurzyłem się, otworzyłem crossfit. Jesteśmy tu, gdzie jestem teraz, no nie?
Nasz pierwszy Genius, <laughs> pierwszy ten sam, tylko troszkę przeniesiony 20 metrów dalej. Pierwszy Genius był naprawdę małym, jakby zapotrzebowanie moje na klientów wcale nie było duże. To miało być jakby prowadzone z pasji, a nie ustawione na zarabianie pieniędzy. Chciałem przekazywać swoją wiedzę, którą brałem jakby przez lata z pływania, bo miałem wielu trenerów pływania. Miałem bardzo dobrego trenera brazylijskiego jiu-jitsu, Tomasz Jabłonka się nazywał, pozdrawiam, jak ogląda to. Dużo mnie nauczył jakby i chciałem się też dzielić tą wiedzą. Dużo z doświadczenia, bardzo dużo artykułów o crossficie czytałem swojego czasu. Jeszcze w Polsce nie było żadnych właśnie takich portali, gdzie można było coś poczytać i dużo brałem ze Stanów, cały czas gdzieś szukałem jakichś artykułów ze Stanów i tak dalej, więc szukałem tego wszystkiego i w pewnym momencie sobie też właśnie wpadłem na pomysł, mówię, kurde, dlaczego by takiego czegoś nie zrobić? I może niewiele osób pamięta, ale właśnie założyłem taki fanpage na Facebooku, który się nazywał CrossFit Polska. I on sobie funkcjonował tam całkiem nieźle, bo pod koniec kariery tego <laughs> fanpage'a miałem ponad 8, prawie 9 tysięcy lajków w bardzo szybkim czasie, bo gdzieś ile mi to zajęło, z pół roku. Także bardzo szybko jakby to ewoluowało i bardzo się z tego cieszyłem. Ile mogłem tam od siebie wiedzy wrzucałem, co znajdowałem, tłumaczyłem jakieś artykuły z angielskiego na polskie, żeby tylko tą wiedzę jakby Polaków, uświadamiać Polaków odnośnie crossfitu i tak dalej. Teraz takie coś prowadzi Grzegorz Lichwa, nazywa się Strefa Łot. Właśnie takie coś założył. No mówię, ja byłem jakby pierwszą osobą, natomiast przyszedł któregoś dnia mail, że CrossFit Polska jest nielegalny. Od samego Grega Glessmana dostałem maila, że nie powinienem tego robić. Natomiast bo oczywiście nie jest opłacona afiliacja za słowo CrossFit. Tu o to chodziło, żeby zapłacić. I tak to było, że no, zablokowali mi, kłóciłem się troszkę z nimi, bo uważałem, że ja nie miałem z tego żadnych korzyści tak naprawdę. Uważałem, że jakby poprawiam świadomość polskich crossfiterów odnośnie wiedzy na temat crossfitu i trenowania i wszystkiego innego. Tam były też odnośnie zawodów informacje, gdzie można wystartować. No dużo tego było. No kto pamięta taki fanpage, to wie, że tam naprawdę było sporo informacji. No fajnie, fajnie to się prowadziło. Jakby miałem pasję w tym wszystkim. No potem już jakby to wszystko się straciło, jak zamknęli mi tego fanpage'a, to wszystko to się straciło.
No szkoda, no ale tak to bywa, no. Zająłem się, więcej miałem czasu <laughs> w sumie dzięki temu, że mi jakby w tym samym czasie, jak mi zamknęli fanpage, w tym samym czasie otworzyłem boksa, prawda? Więc miesiąc chyba, czy tam 3 tygodnie po otwarciu boksa zamknęli mi ten fanpage. No byłem bardzo zły, no co zrobić, no ale jakby miałem więcej wtedy czasu na prowadzenie swojego boksa, no nie? No i w sumie na dobre wyszło. Ciężka sprawa, jeśli chodzi o bycie zawodnikiem i jednocześnie dobrym trenerem. No nie ukrywam, że jest to bardzo ciężka rzecz do zrobienia, natomiast da się, da się, da się. Ja na początku miałem bardzo, bardzo mało klientów, można powiedzieć, ludzi, którzy do mnie przychodzili na zajęcia, więc każdy wolny czas poświęcałem na trening, a jeszcze więcej wolnego czasu poświęcałem na czytanie artykułów i doszkalanie siebie. Także cały czas gdzieś tam, jak nie prowadziłem zajęć, to albo trenowałem, albo w czasie odpoczynku jakby doszkalałem się. I to było jakby rutyną. To było jakby rutyną. I dzięki temu, że od początku miałem baza klientów jakby mi rosła, rosła, rosła co dzień, tam co tydzień, co miesiąc, coraz więcej ludzi, ale potrafiłem jakby utrzymać ten stan trenowania i ciągle doszkalania się i jednocześnie więcej zajęć, prowadzenia więcej zajęć. Tak z czasem to pół roku minęło. Ja prowadziłem wtedy 7 klas dziennie, 7 klas dziennie przez pół roku, dzień w dzień, od 6 do 22. No wiadomo, tam ten czas open gym to się samemu trenowało. Także no da się, tak? Da się trenować siebie, da się trenować innych. Teraz już troszkę inaczej to u mnie wygląda, bo mamy dwóch trenerów dodatkowo, więc sobie dzielimy to wszystko. Do tej pory dużo, dużo zajęć prowadzę i lubię to. No to nie jest tak, że nie chcę tych zajęć. Lubię jakby przekazywać wiedzę i swoje doświadczenia, ale też znajduję czas na trenowanie siebie, no nie? Mam jakby czas i na to, i na to i wiadomo, no i teraz trzeba zawsze wybierać. Chcę być się dobrym zawodnikiem, no to trzeba poświęcić bardzo dużo czasu, nie tylko trenowanie, ale regeneracja, odżywianie, no to w regeneracji no to spanie, wiadomo, gdzieś wszędzie ten czas trzeba, to wszystko gdzieś trzeba rozłożyć w ciągu dnia, plus trenowanie innych, więc to wszystko się nakłada i tego czasu jest mało, ale da się to zrobić, nie? Da się to zrobić. I jeżeli ktoś mówi, że faktycznie, że tego się nie da, że albo to, albo być dobrym trenerem, albo być zawodnikiem, no nie uważam się za najlepszego trenera na świecie, bo <laughs> doświadczenie mam jakie mam.
I jakby ciągle zbieram to doświadczenie, natomiast też się nie uważam za złego trenera i wierzę, że jakby doświadczenie moje z zawodów, z bycia zawodnikiem pomaga w byciu lepszym trenerem. W 2015 roku pierwszy raz brałem udział w Openach i podszedłem do nich bardzo na luzie. Oczywiście wszystkie workouty robiłem dosyć mocno, bez żadnej jakiejś takiej spiny, ciśnienia i tak dalej, po prostu zabawa. I wyszło na to, że byłem 105 jakoś tak, to było nieoficjalnie, bo ostatniego wyniku nie miałem zatwierdzonego, więc w Europie byłem 105, więc sobie od razu w ten sam dzień, jak się skończyły Openy, wymyśliłem sobie, że w przyszłym roku postanowiłem sobie, że w przyszłym roku będę jechał na regionalce i zrobię wszystko, żeby tam być. Bo wcale nie jest tak daleko, jakby się wydawało, tym bardziej, że nie robiłem tych treningów jakoś super na maksa i wynik miałem całkiem niezły. I gdyby nie clean and jerk w pierwszej części workoucie, tam było 15.1a i 15.1b i 15.1b to było właśnie max w clean and jerku. Tam zrobiłem 113 kg wtedy, w 2015 roku i byłem 270 któryś, tam już nie pamiętam. I gdyby nie to, to bym był w pierwszej 50. Więc jakby jeszcze bardziej mnie to nakręciło. To było po Openach, od razu zacząłem jakby szukać sobie programowania i zacząłem sobie łączyć. To był Invictus, to był Misfit. To były te dwa, jakby Invictusem zacząłem od razu zacząłem jechać Invictusem, taki program bezpłatny, całkiem, całkiem, całkiem fajny program. Jeżeli ktoś w ogóle zaczyna przygodę, to spokojnie może sobie takim programem lecieć. Później dodałem do tego Misfit, łączyłem sobie, wybierałem to, co jakby jest dla mnie ważniejsze, lepsze, które wiem, że mam słabe strony, więc sobie to wybierałem. No i tak leciałem z 8 miesięcy, 7 miesięcy, 7 miesięcy jeszcze tak leciałem takim programowaniem. I później odezwał się do mnie Paweł Czaplicki i właśnie zaproponował, że będzie mi podsyłał, czy dam mu szansę, czy żeby sprawdzić, spróbować jego treningi. I postanowiłem, że tak zrobimy. I faktycznie jakby to był całkiem inny poziom treningu i bardziej aspekt psychologiczny <laughs> grał w nim rolę niż fizyczny. Fizyczny jakby dawałem radę do granicy jakby możliwości, natomiast bardzo walczyłem psychicznie ze sobą z każdym treningiem i to były takie mocno obciążające psychicznie treningi. I jak widać, no 4 miesiące pracy, dzień w dzień, cały czas, no można powiedzieć, te treningi no, dawały popalić i po 4 miesiącach było widać efekty. No.
I ostatecznie do Openów podszedłem w 2016, do Openów podszedłem w totalnym gazie, jakby przygotowany fizycznie i mentalnie lepiej chyba niż ktokolwiek, raczej może nie fizycznie lepiej niż ktokolwiek, a psychicznie. Byłem najbardziej nastawiony na dostanie się na regionalsy ze wszystkich. Wierzyłem w to, że się dostanę, że ciężka praca popłaca i że zrobiłem wszystko, żeby się dostać i tak się stało. I tak się stało. Co do regionalsów, no to świetna impreza, zorganizowana na najwyższym poziomie. Każdy crossfitowiec powinien dążyć do tego, żeby tam być, znaleźć się i zobaczyć, jak to naprawdę wygląda od wewnątrz. Super, jakby możliwość zobaczenia tych wszystkich zawodników, stania, rozgrzewania się z nimi, nawet porozmawiania, zrobienia sobie zdjęcia, no niesamowite jakby doświadczenie i dzięki temu jakby mam wiarę w to, że to są normalni ludzie, tacy samo jak my zawodnicy tutaj wszyscy inni, którzy ciężko trenują, że da się ten poziom osiągnąć. Ja dostałem się na regionalsy ważąc 80 kilo i będąc 2 lata na diecie wegetariańskiej jakby i to było wszystko zrobione ciężką pracą i też wierzę, że ci wszyscy zawodnicy, którzy tam byli, też jakby osiągają to wszystko ciężką pracą, a nie, to nie jest talent, to nie jest talent. Jak ktoś myśli, że oni to genetycznie są niemożliwi, stworzeni od małego i tak dalej, to nie jest, to tak nie jest, właśnie tak wcale nie jest, tylko to jest ciężka praca i jakby to wszystko będąc tam uświadomiło mi to, że to jest, że nie ma innej drogi niż ciężka i żmudna praca. Dlatego tym bardziej teraz jakby wziąłem się w garść po regionalsach i zacząłem trenować, jakby obmyślać plan tego wszystkiego. No i tak właśnie stworzyliśmy razem ze STEELSTORM, stworzyliśmy plan jakby na cały rok, plan treningowy, który układa Grzegorz Lichwa. Co tu dużo <laughs> powiedzieć o tym planie treningowym, no jest wariacki, naprawdę wariacki, wymyśla no, niestworzone rzeczy, ale tym bardziej właśnie są te treningi ciekawe, całkiem inne podejście ma niż wszyscy do trenowania, inaczej do tego podchodzi. Co sprawdza się, no sprawdza się, to są, jak teraz robię sobie te treningi, to naprawdę mocno się sprawdzałem i czuję, że jest ogromny postęp. Przede wszystkim przez bodziec, całkiem inny bodziec, całkiem inne podejście do treningu i jakby to teraz się sprawdza. No nie, co jeszcze zrobiliśmy?
Mam raz w tygodniu przynajmniej mam fizjoterapeutę od regionalsów. Praktycznie co tydzień mam fizjoterapeutę, co też jakby pomaga mi w regeneracji. No przy tych ciężkich treningach no to jest obowiązek, prawda? Żeby taki fizjoterapeuta jakby miał rękę nad nami. W czasie przygotowań jakby, w czasie jeszcze jakby właśnie przygotowań do regionalsów jeszcze razem ze Steelstormem robiliśmy wypady na kriokomorę, która też jakby właśnie nam pomagała w regeneracji. No super sprawa, które samopoczucie niesamowite, polecam wszystkim. Po bardzo ciężkim treningu do takiego zimnego pomieszczenia na 2,5 minuty, no kurde, super rewelacja, polecam wszystkim. Samopoczucie też niesamowite. Także jak będziecie mieć trochę kasy i czasu, to poświęćcie sobie na to. Co jeszcze robiliśmy? Do momentu mojej kontuzji pracowałem też na ciężarach z Kacprem Wiejakiem, który jakby mi podszlifował technikę i też mu dużo zawdzięczam. No i tak, potem był taki dzień i to właśnie przykry był dzień dla mnie, bo miałem naprawdę dzień konia, to była wszystko jakby moja wina, bo przesadziłem, no co tu dużo mówić, miałem maksa w back squacie, miałem maksa w snatchu, wszędzie mi poszły jakieś rekordy i do tego jeszcze poszedłem sobie na sam koniec biegać sprinty na stadion i tak się stało, że zerwałem Achillesa. Także to był bardzo smutny dzień i co tu dużo mogę powiedzieć o tym, no. Pierwsze 2 dni to było płacz i zgrzytanie zębami, natomiast jakby później się ogarnąłem z tym wszystkim. Ustawiłem sobie, miałem dużo czasu w szpitalu, żeby sobie ustawić cel nowy, plan działania i tak dalej. I faktycznie mi ten plan ciągle idzie do przodu. I teraz jak widać już noga jest w 85% sprawna. Już mogę dużo, dużo rzeczy robić, dużo więcej rzeczy robić. Już powoli siadę, już powoli snatcha, więc jakby to idzie do przodu. Cardio mogę robić cały czas, więc jakby to cardio jest na takim stałym poziomie. Co jeszcze mogę powiedzieć Wam? Siła, no tak, no co teraz siła, no jeśli chodzi o siłę, to strasznie mi poszła siła. Strasznie mi poszła siła ze względu na to, że jakby no, kończyna dolna była unieruchomiona, więc dzień w dzień, od rana do wieczora, core, robienie core'u, plecy, barki, klata 3 razy w tygodniu, barki 3 razy w tygodniu, biceps był codziennie robiony, grany, triceps tak samo, core, brzuch, no to co wszystko mogłem robić, jakby Na początku tych ćwiczeń nie było dużo. Na początku tych ćwiczeń nie było dużo, ale robiłem je non-stop cały czas, typu hollow holdy, bardzo dużo gimnastycznych rzeczy mi Grzegorz rozpisywał. I to wszystko jakby zaowocowało z czasem. No, pierwszy miesiąc był bardzo ciężki psychicznie, jeszcze też nie byłem super mocno nastawiony na te treningi. Natomiast jakby z każdym dniem widziałem efekt tej pracy, że jestem silniejszy, mocniejszy. I potem już szło, już potem coraz bardziej tą nogą mogłem ruszać, już powoli mogłem półprzysiady robić i z każdym dniem jakby sobie dokładałem cegiełkę. Stąpałem na cienkiej granicy. Też jest ważne, bo jakby przez to, że zabieg miałem w Carolina Medical Center, w sumie bardzo takiej prestiżowej klinice, miałem co 2 tygodnie rezonans magnetyczny USG i dzięki temu mogłem sprawdzać na bieżąco swoje postępy. Także to było tak, że trenowałem na maksa, szedłem sobie na USG, rezonans, oni mi sprawdzali, ok, goi się tak jak należy, ruch jest tak jak jest, powinien być. No to dla mnie była informacja, że mogę trenować dalej i znowu katowałem, katowałem do wiadomo, do granicy, do granicy. Znowu kolejne 2 tygodnie, znowu sprawdzanie, wszystko gra, no i tak dalej, i tak dalej. Miałem taki miesiąc, że zacząłem właśnie troszkę za wcześnie te przysiady robić i ten Achilles jakby, no tam było go czuć, no bolał mnie przez kilka dni. Poszedłem na rezonans, poszedłem na USG, wyszło, że tam nie pracuje tak jak powinien, więc to była dla mnie informacja zwrotna, że okej, przystopuj trochę, troszkę odpocznij. No i tak zrobiłem, odpocząłem za miesiąc, tam, co ja gadam, za miesiąc, za tydzień, za 2 tygodnie już z powrotem robiłem znowu siady i tak dalej. Znowu rezonans, znowu wszystko gra, więc jakby przez to, że miałem cały czas kontrolowane to wszystko, mogłem być na tej granicy, najwyższej granicy robienia wszystkiego na maksa, no nie? No i dzięki temu teraz już mija 4 miesiące od operacji i już no naprawdę można powiedzieć, że wracam do gazu. I tak, co tu mogę jeszcze Wam powiedzieć? No będzie na regionalsy, Openy będę gotowy. Będę gotowy w 100% na Openy, a może i na regionalsy. Kto zobaczy. Także nie myślcie sobie, że odpuszczam to wszystko, tylko zapieprzam ostro i nie ma odpuszczania, tylko ciężka praca. I widzimy się prawdopodobnie na regionalsach.